Dzisiaj będziemy robić ciasto ucierane z brzoskwiniami. Listę składników znajdziecie poniżej. Dajemy masło. Tak rozpuszczone masło przelewamy teraz do miseczki lub garnka. Teraz do naczynia miksującego przelewamy jajka. Wsypujemy dwieście gramów cukru. Ja używam trzcinowy, ale może być też zwykłe. Stawiamy naszą część do ubijania i zamykamy. I kładziemy na naszą maszynę. Blokujemy i ustawiamy i mieszamy trzy minuty. Po ubiciu jajek z cukrem dodajemy pozostałe składniki. Łyżkę śmietany, wsypujemy mąkę, dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia i wsypujemy cukier wanilinowy. I dalej ubijamy. Po minucie ubijania dolewamy sto, stopniowo masło i ubijamy. Podczas gdy nasza masa się uciera, przygotujemy sobie formę do pieczenia. U nas to będzie taka forma do tart i nastawimy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Już mamy utartą masę i teraz wyciągamy nasze urządzenie, odblokowujemy środek. O, dobra. Zbieramy wszystko z rantów i wyciągamy wszystko, wylewając masę na blaszkę. Tak wyłożone ciasto wykładamy teraz owoce. U nas to są brzoskwinie pokrojone. Na ciasto teraz stawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy przez około czterdzieści minut. Po pieczeniu ciasteczko dekorujemy cukrem pudrem.